Proszę Państwa, witam na briefingu prasowym P K P Polskich Linii Kolejowych S A. Tematem tego briefingu jest uruchomienie pierwszego peronu na przystanku Białystok Zielone Wzgórza, nowym przystanku, który jest budowany w Białymstoku. Inwestycja odbywa się w ramach projektu Prace na linii E siedemdziesiąt pięć na odcinku Białystok i jest współfinansowana ze środków unijnego instrumentu C E F Łącząc Europę. Witam naszych gości. Witam pana Dariusza Piontkowskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Dzień dobry.
Witam pana Mariusza Gromko, senatora Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana Bogdana Paszkowskiego, wojewodę podlaskiego. Witam pana Tomasza Madrasa, wicewojewodę podlaskiego. Witam pana Arnolda Bresza, członka zarządu P K P Polskich Linii Kolejowych S A i pana prezesa proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry. Panie wojewodo, panie wicewojewodo, panie ministrze, panie senatorze i szanowni państwo. Cieszymy się, że przyjęliście nasze zaproszenie. Chcemy się pochwalić efektem naszych prac. Dzisiaj przygotowujemy się do wprowadzenia nowego rozkładu jazdy. Korekta będzie obowiązywała od weekendu i w tej korekcie pojawi się możliwość skorzystania z nowego przystanku w miejscu, gdzie jesteśmy, Białystok Zielone Wzgórza. W skali całej Polski nasza spółka do oferty wprowadziła jeszcze czternaście tego typu nowych miejsc, także dostęp do kolei się poprawia. Jak Państwo wiecie, realizujemy olbrzymi projekt, który jest wpisany w, w szyld Rail Baltica. Prace po stronie polskiej są bardzo zaawansowane. Zrealizowaliśmy już kompleksową modernizację linii od Warszawy do Czyżewa. W tej chwili jesteśmy bardzo zaawansowani w pracach na odcinku Czyżew-Białystok, w tym miasto Białystok, jak Państwo widzicie, jest przedmiotem wielkiego procesu modernizacyjnego. Oprócz tej lokalizacji, w której jesteśmy, przebudowujemy olbrzymią stację Białystok. Ta modernizacja polega na przebudowie peronu, też polega na zmianie systemu sterowania ruchem kolejowym na nowoczesny komputerowy system. Jak Państwo wiecie, mamy tutaj małe jednodniowe opóźnienie. Chcieliśmy tych przełączenie ze starych urządzeń na nowe dokonać w poprzednich dniach. Zdecydowaliśmy się na przesunięcie i to przełączenie będzie następowało od dzisiejszej nocy, tak żeby nie wpływać negatywnie na ruch pociągów. W tej chwili prowadzimy ruch na starych zasadach, tak w skrócie ujmę. Liczymy na to, że prace będą postępowały z takim efektem, jak za chwilę Państwo zobaczycie na górze, na przystanku mamy piękny, nowy peron, z którego ludzie będą mogli korzystać, wsiadać do pociągów. Już od nowego tygodnia będzie się tutaj zatrzymywało szesnaście pociągów. Dziękuję bardzo, też bardzo dziękuję za wsparcie, bo ta inwestycja ma swoje problemy, ale bez y, wsparcia ze strony Urzędu Wojewódzkiego, tutaj uzyskujemy pozwolenie na budowę, tutaj mamy wsparcie merytoryczne. Prawdopodobnie byłoby nam bardzo, bardzo trudno y, samodzielnie podejmować niektóre decyzje. Także jeszcze raz dziękuję osobom, które z naszej strony realizują projekt i też za wsparcie ze strony Urzędu Wojewódzkiego, bo bez tego byłoby nam o wiele trudniej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wiceministra Dariusza Piontkowskiego.
Szanowni Państwo, ta inwestycja to największa inwestycja kolejowa w naszej części Polski. Z niecierpliwością wszyscy czekamy na moment, aż zostanie ona w pełni dokończona, ale miło nam obserwować fragmenty inwestycji, które są już zakończone, bo one pokazują, jak ostatecznie będą wyglądały przystanki, stacje kolejowe na tej trasie. Mieszkańcy Białegostoku pamiętają zapewne ten tunel ciemny, w pewnym momencie zamknięty ze względów technicznych, który już nie nadawał się do użytkowania, a dziś w tym samym praktycznie miejscu mamy pięknie wykończone przejście dla pieszych, mamy przystanek kolejowy. Mamy nadzieję, że ten przystanek pozwoli także w szerszym zakresie wykorzystać tory kolejowe do takiej komunikacji aglomeracyjnej. Te postulaty pojawiały się od dawna. Tu niedaleko jest przecież duże osiedle mieszkaniowe, stąd i zarówno komfort, ale także liczba pociągów. Mamy nadzieję, że zostanie wykorzystana przez mieszkańców Białegostoku i najbliższych okolic do tego, aby stopniowo przerzucać się na ten transport publiczny, transport ekologiczny, a nim bez wątpienia jest kolej. Dużą częścią inwestycji, o której pan dyrektor mówił, są te rzeczy techniczne, technologiczne, których nie zawsze widać, ale które zmieniają zupełnie sposób kierowania ruchu, ruchem i funkcjonowania pociągów. Mamy nadzieję, że one przyczynią się do tego, że te pociągi będą funkcjonowały dokładniej, że sprawią, że nie będzie problemów, które czasami się niestety na kolei pojawiały, a nowoczesne urządzenia, które sprawdziły się w innych częściach Europy czy świata, także i tu usprawnią zarządzanie ruchem kolejowym także na tej nowoczesnej linii kolejowej. Niech Rail Baltica jak najszybciej w pełni dotrze do Białegostoku, a przystanek Zielone Wzgórze niech będzie dobrym przystankiem do zakończenia tej inwestycji.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę, panie senatorze, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, wszyscy w ostatnich latach obserwujemy przetaczającą się przez Polskę falę nowych inwestycji infrastrukturalnych. Nie ma w zasadzie dnia w województwie podlaskim, gdzie byśmy nie otwierali albo nie rozpoczynali kolejnej inwestycji drogowej. Budowane są drogi lokalne, powiatowe, wojewódzkie, ale równie ważne, a być może ważniejsze, bo tutaj zapóźnienia były znacznie większe, pojawiały się inwestycje w infrastrukturę kolejową. Rządowy program kolejowy, ale także największe inwestycje kolejowe w województwie podlaskim, jak realizacja Rail Baltiki czy realizacja programu budowy i modernizacji przystanków. To jest coś, czego tutaj jako parlamentarzyści ziemi podlaskiej jesteśmy bardzo dumni. Przebudowujemy, unowocześniamy kolej, chcemy, żeby jak najwięcej ludzi mogło korzystać do kolei, i bo to jest bezpieczny środek lokomocji, to jest komfortowy środek lokomocji.
Ale przede wszystkim jest również przyjazne środowisku i te wszystkie cele tutaj również zostaną spełnione. Jak mówił pan prezes, program budowy przystanków jest w realizacji, wynosi około miliarda złotych. Cały czas jest, można powiedzieć, żywy, bo przychodzą na mapie Polski kolejne punkty, które są objęte tym programem. To wszystko cieszy. Mam nadzieję, że bez żadnych zakłóceń te wszystkie inwestycje zostaną zrealizowane, a mieszkańcy będą chętnie korzystać z transportu kolejowego, do czego sam zachęcam, bo, bo jestem również czynnym użytkownikiem tego środka transportu i panie prezesie życzę, żeby kolejne podobnie równie udane inwestycje pojawiały się na naszym terenie naszego województwa. Takie przystanki, tak nowoczesne przystanki jak ten Białystok Zielone Wzgórza, no, napawają pewną dumą i mam nadzieję, że wszystkim mieszkańcom przypadnie do gustu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Bogdana Buczkowskiego, wojewodę podlaskiego.
Szanowni Państwo, bardzo cieszy kolejna inwestycja, która w naszym województwie jest oddawana przez kolej. Tych inwestycji rzeczywiście mamy bezprecedensową ilość i nakłady ogromne finansowe i plus do tego mamy w różnych zakresach te inwestycje, bo pamiętajmy, że one nie skupiają się tylko na przystankach, na dworcach, ale przebudowują w sposób zasadniczy nasz system kolejowy, układ torownictwa, z tego tytułu, że przecież w ślad za tymi inwestycjami ma być podniesiona jakość przewozów i przemieszczania się osób, ale i również szybkość, która ma diametralnie skrócić czas podróży. Ale też pamiętajmy, że tym to inwestycjom towarzyszy również przebudowa układu tego najbliższego drogowego, założeniem chociażby na tej linii Rail Baltiki, która w tej chwili jest realizowana od Czyżewa do Białegostoku, jest to, żeby ten ruch był szybki, bezkolizyjny, czyli innymi słowy przebudowywany jest ten towarzyszący układ drogowy, albo on idzie dołem, albo idzie górą i to jest, myślę, bardzo ważne. Ale się bardzo też cieszę, że na terenie całego naszego województwa mamy to ożywienie. Ostatnio byłem na takim uroczystym otwarciu, można powiedzieć, realizacji inwestycji chociażby w Grajewie, gdzie bardzo zabytkowy obiekt ma być przebudowywany w tym sensie, że ma podlegać renowacji, ale za tym też idzie ta funkcja dotycząca tego, że kolej jako środek transportu no, przeżywa renesans i, i te inwestycje dokonują się z takim założeniem, że kolej przecież coraz większa, coraz większy strumień pasażerów i towarów będzie przemieszczać i to bardzo cieszę i życzę kolei, żeby te wszystkie plany bardzo ambitne, które są realizowane również w naszym województwie, a też pamiętajmy, że to mówimy o trasie dzisiaj Rail Baltica, czyli trasie o charakterze transeuropejskim, międzynarodowym, że będzie przynosić dla naszego województwa, dla mieszkańców, ale dla naszego życia społeczno-gospodarczego, dla gospodarki bardzo istotny impuls taki rozwojowy. No i życzę, dziękując za te słowa pana prezesa dotyczące tej współpracy, żeby nasza współpraca owocowała kolejnymi realizacjami inwestycji. Wszyscy jesteśmy świadkami tego, co się dzieje w tym układzie peronowym wokół dworca białostockiego. Też pamiętajmy, że ten obiekt uzyskał nowy blask. To jest przecież ogromne środki zostały zaangażowane, ponad czterdzieści milionów złotych, żeby ten obiekt był z jednej strony piękny, funkcjonalny i też odzwierciedlał tą przeszłość historyczną, która w tym obiekcie była zogniskowana poprzez wieloletnią historię. Także wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że niebawem będziemy się spotykać na kolejnym zamknięciu kolejnego etapu pięknych inwestycji Polskiej Kolei Państwowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Tomasza Madrasa, pana wicewojewodę.
Szanowni Państwo, ta inwestycja, ten przystanek to jest taki dowód na to, namacalny dowód na to, że nasza narodowa kolej dba o potrzeby mieszkańców i pasażerów, swoich klientów. Tu w Białymstoku, w przestrzeni publicznej, czy wspólnie z samorządowcami, radnymi, czy działaczami społecznymi od wielu lat poruszaliśmy ten temat potrzeby większej liczby przystanków poza naszym Białymstokiem głównym, czy poza tymi przystankami, które były do tej pory. Z wielu powodów. Dla ludzi, którym będzie bliżej na pociąg, chętniej będą z kolei z tego najbezpieczniejszego, często najlepszego sposobu komunikacji korzystać. Także po to, żeby w przyszłości, wierzę to w głęboko, w to głęboko, mamy szansę na rozwój czegoś, co się w wielu miastach nazywa koleją aglomeracyjną, tak przy wsparciu yy, miasta. No tutaj niestety yy, jest problem, jeżeli chodzi o współpracę z obecnymi władzami miasta, ale wierzę, że w przyszłości to się zmieni. Yy, tak czy inaczej, proszę Państwa, mówię to z perspektywy kogoś, kto był radnym przez dwanaście lat z sąsiedniej dzielnicy. Tylko na sąsiednich osiedlach, z jednej strony Zielone Wzgórza, z drugiej strony Nowe Miasto wraz ze Ścianką, yy, mieszka około dwudziestu pięciu tysięcy ludzi. To jest, proszę Państwa, średniej wielkości miasto. Dla nich to jest bliżej do kolei. Jest to po prostu zatem wsparcie dla miasta, dla mieszkańców, dla rozwoju kolei w naszym mieście. Co, cóż tu powiedzieć, inwestycja kolei ze wsparciem dzięki dobrym decyzjom rządu. Także panie prezesie, panie ministrze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.